Warsztaty są ważnym elementem festiwalu harcerskiego. Już od tygodnia młodzi artyści szlifują swój talent pod okiem profesjonalnych instruktorów. Zapraszamy na koncert o godzinie 19 na Kielecki Rynek, aby zapoznać się z talentem młodych artystów.
Rytm i melodia, rytm i melodia, on taki mocny, ona łagodna.
Każda z osób dostaje nową piosenkę, nad którą pracujemy i osoba wyjeżdżająca z festiwalu oczywiście będzie miała nowy repertuar do tego, żeby startować na kolejnych festiwalach.
Zabrał mnie w podniebną podróż, gdzie kryształy łez grały jak z nut.
Pracujemy nad wokalem, nad artykulacją, nad oddechem, ćwiczymy nasze nowe piosenki, które mam nadzieję, że wspaniale wypadną na koncercie we wtorek, na który wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.
Morze od łez i źli proszą o kres tych pomidorowych dni. Mio, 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 mi.
O, dobrze, dobrze.
Mam nadzieję, że koncert wtorkowy, powarsztatowy będzie przyjemnością dla słuchaczy.